Rafael, nie będziesz już niewidomy. Zoperuję cię jak najprędzej. Wyniki Twoich badań są obiecujące. Mamy już nawet sztuczne siatkówki. Nie wiem, czy to mnie cieszy. Urodziłem się niewidomy, więc wyobrażam sobie, że jeśli przywróci mi Pan wzrok, będę jak dziecko, które powoli poznaje świat. Obiecuję Ci, że Twoje oczy ujrzą światło i zniknie z nich mrok. Czy ten świat bardzo odbiega od moich wyobrażeń? Wkrótce się przekonasz. Życie udzieliło mi ważnej lekcji. Byliśmy rywalami, a teraz tak wiele Panu zawdzięczam. Zapytam z ciekawości. Wciąż kochasz Mariciui? Co się ze mną dzieje? Kiedyś zaczniesz tego żałować. Oby nie było za późno, bo w końcu on może odrzucić ciebie. Skończyłam córeczko. Kłanito jest już wykąpany, nakarmiony i pogrążony w błogim śnie. Wychodzę kandel. Dokąd? Idź z tobą? Nie. Odprowadzę Jankesa do Instytutu, a potem muszę zrobić coś, czego nie powinny nam odkładać. To nic złego. Czyżby? Nie wymyślaj, Candelario. Zaczekaj, aż sama ci wszystko opowie. Ale bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdybyś powiedziała nam, że idziesz do niego. Do doktorka San Romana. Od początku byłem o ciebie zazdrosny. O mnie? Tak. Sądziłem, że Maricuj się w tobie zakochała. Jasna, że mnie kocha, ale inaczej niż pana. Mnie traktuje jak brata. Teraz to wiem, ale wcześniej postrzegałem cię jako zagrożenie. W głębi duszy ona wciąż mnie kocha. Wiem. Jednak nie chcę panu wybaczyć. Jest bardzo obrażona, ale wiem, że mnie kocha. Na razie. Co to ma znaczyć? Mężczyźni podziwiają Mariciu i może kiedyś ona odwzajemni uczucie jednego z nich. Jestem doktor Iturbe. To pan. Przepraszam, doktorze. Patricio, skoro Pan tu przyszedł, to dlatego, że prosiła go o to Mariciu. Nie wydaje mi się. Nie możemy wtrącać się do jej życia. Maria de Jesus wyszła. Jesteśmy jej rodzicami: Patricio i Cecilia Velarde. Proszę jej przekazać, by do mnie zadzwoniła. Musimy umówić się w pewnej bardzo ważnej sprawie. Od dawna coś nie daje mi spokoju. Chcę panu o tym powiedzieć. Marichui wyjawiła mi to w sekrecie. Uważam jednak, że jeśli dochowam tajemnicy, tylko wyrządzę jej krzywdę. O co chodzi? O pewien postępek Anahuli. Oczywiście Mariciuli ocenia go inaczej. Wciąż ta Anahulia. Co znów zrobiła? Przeczytała Mariciu list, który podobno przysłał jej pan z Bostonu. Donosił pan, że spotkał inną kobietę, a jej już nie kocha. Mój list do Mariciu? Właśnie. Być może dlatego darzy pana taką niechęcią. Pana Julia uwielbia krzywdzić ludzi. Ona to zmyśliła? Oczywiście. Tak samo jak ta historia z dzieckiem. Naprawdę nie jest pańskie? W żadnym razie. Już wtedy, kiedy rzekomo do czegoś między nami doszło, miałem o niej bardzo złe zdanie. Muszę to wyjaśnić, Mariciuj. Uspokój się, Yankes. Jest tu Yankes. To pies Marichui. Czy jest tu Marichui? Mari Czuj, doktorze. Ile razy mam powtarzać? Obiecuję, że się przyzwyczaję. Zobaczymy. Dobrze, że przyszłaś, bo Cię szukałem. Byłem u Ciebie w domu. Ja też chciałam z Tobą porozmawiać. Zmieniłaś zdanie? Nie. Przygotowuję się do wyjazdu. Doskonale. Muszę teraz coś załatwić, ale zaczekaj na mnie. Lepiej pojadę do domu. Weź rzeczy przynajmniej na tydzień. Musimy coś ustalić. Rozmawiałam o tym z rodziną. Odrzucisz moją ofertę? Będę z Tobą pracowała. Jednak nie zostanę w klinice. Po pracy będę wracać do domu. Rodzice tęskniliby za mną i za wnukiem. Kandelaria też się rozkleiła i prosiłabym się nie wyprowadzała. Rozumiesz mnie, prawda? Zgoda. Zrobimy, jak chcesz. Dziękuję za wyrozumiałość. Przyjadę po ciebie po południu. I dziękuję za to, że pomożesz mi zrealizować marzenie o tym, by pomagać potrzebującym. Do zobaczenia. Maricuj przyszła tylko odprowadzić Jankesa i się pożegnać. Pożegnać? Przepraszam, ale co to znaczy? Tak mi powiedziała. Dokąd jedzie? Nic nie wiem o jej planach wyjazdowych. Na pewno zamierza wyjechać. Słyszałam o tym w jej domu. Nie mogę zawieść jej zaufania. Nie zdradzę, że będzie pracować poza miastem. Mówiła, dokąd jedzie? Będzie pracowała i uczyła się w klinice poza miastem. Musi mnie najpierw wysłuchać. Udowodnię, że Anna Julia ją okłamała. Zatem proszę do niej jechać, zanim będzie za późno. Wiedziałam, że tu jesteś. Wygarnęłam jej. Maricuj usłyszała ode mnie parę gorzkich słów. Postąpiła się słusznie i powiedziałaś jej tylko prawdę. Nie wolno tu panu wchodzić. Przyszedłam do żony. Nie udało mi się go zatrzymać. W porządku, Balbino. Niech zostanie. Jak paniem takarze? Czego tu szukasz? Właściwe pytanie brzmi, co robi tu ten facet? Ten facet to jej narzeczony i przyszły mąż. Lepiej znikaj stąd, zanim cię wyrzucę. Nie zbliżaj się do mnie. Zostaw mnie w spokoju. Dlaczego jesteś taki? Ja tak cię kocham. Nie chcę oglądać cię do końca życia. Uważaj, bo zrobisz krzywdę dziecku. Zejdź mi z drogi. Dość już mamy przez ciebie kłopotów. Nie ruszę się, dopóki mnie nie pocałujesz. Wiem, jak nakłamałaś Mariciul. No to mnie zabij. Pozbądź się mnie i swojego dziecka. Opracowanie wersji polskiej, studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.